W Windowsie dziesięć, aby uruchomić wiersz polecenia, możemy wykorzystać kilka możliwości. Pierwsza, klikamy prawym przyciskiem na przycisk Start. Tutaj możemy znaleźć program Windows PowerShell, ale nie znajdziemy już wiersza polecenia. Dlatego wybieramy Uruchom i wpisujemy C M D. OK. Uruchomiliśmy za pomocą pierwszego sposobu. Równie prostym sposobem jest wykorzystanie lupki. Wpisujemy C M D, pojawia nam się wiersz poleceń. E, przy tej, e, opcji uruchamiania mamy więcej możliwości, ponieważ klikając prawym przyciskiem na nasz, e, najlepiej wyszukany wynik, pojawia się dodatkowo opcja uruchom jako administrator. No więc w tej chwili zdecydowałam, że właśnie wiersz poleceń będzie uruchomiony, e, jako administrator, ponieważ niektóre z poleceń wymagają właśnie takiego, e, sposobu uruchomienia. E, jeszcze jedna rzecz, do której wrócimy. E, jeżeli korzystamy z wiersza poleceń często, możemy tutaj wykorzystać opcję, e, przypnij do paska zadań. Wtedy nasz wiersz poleceń będzie znajdował się na pasku zadań naszego systemu. Kolejny sposób na to, aby uruchomić wiersz poleceń, to jest skorzystanie z eksploratora. E, kiedy wejdziemy sobie do eksploratora, do systemu, e, na dysk C i klikniemy w Windows, w oknie możemy od razu wpisać C M D. C M D. Wtedy uruchomi się nasz, e, wiersz poleceń właśnie w systemie Windows. To jest wygodne rozwiązanie, ponieważ od razu znajdujemy się w miejscu, które nas interesuje.